Cześć, z tej strony Glizdorpl, witam was w pierwszym odcinku z gry The Hunter. Dzisiaj troszeczkę postrzelamy sobie, a raczej poszukamy tej zwierzyny. No i tak, jest to darmowa gra. Niby darmowa, ale darmowa, ale to taka przykrywka, można powiedzieć. E, tutaj Wichu wspomniał o ostatnim materiale randomowym, bo on robi takie materiały randomowe z różnych gier. E, jak to wszystko wygląda, ja po części trochę omówię, e, ale, ale też e, przy okazji przejdziemy, przebiegniemy się w sumie teraz do tego miejsca, gdzie zaczniemy tak mniej więcej polować. No tutaj jesteśmy, wystartowaliśmy w punkcie startowym, więc tutaj zwierzyny za bardzo nie będzie. Są, jest dwóch graczy, wbiłem na jakiś serwer, myślę, że tu będzie ok z hostingiem, bo troszeczkę były jakieś synchronizacje, ale zobaczymy. I tak jak powiem, wspomniałem na samym początku, darmowa to jest przykrywka, że ta gra jest tak naprawdę darmowa. Oczywiście można sobie postrzelać, można sobie polatać po wielu mapkach, nawet wszystkich mapkach, jeśli jest taki serwer założony na taką daną mapę. I można jedy-, jedynie co darmowo można postrzelać w króliki i mulaki, które występują na jednej jedynej mapce. Znaczy króliki mogą występować na chyba wielu mapkach, ale to praktycznie nie będzie sensu. Królika jest naprawdę ciężko upolować. No i to jest właśnie ta przykrywka, że to jest darmowa gra. Ale no, koszty tej gry nie są drogie. No, na warunki polskie może i są trosze, trochę, ale to nie jest tak, że zawyżone one są naprawdę. No, trzydzieści złotych na trzy miesiące to nie jest problem wydać. A już lepiej kupić e, za czterdzieści pięć, w granicach pięćdziesięciu, zależy od waluty, jaka występuje w danym obszarze, e, znaczy w danym dniu. I masz, e, masz za te czterdzieści pięć, pięćdziesiąt, e, tak jak ja mam. I tutaj wejdziemy sobie w mój ekwipunek w tej chwili, bo mam akurat broń ustawioną. Mam dodatkową broń, strzelbę, e, naboje. Tych naboi jest więcej, tutaj jeszcze są różne rodzaje naboi. E, jakieś tam jeszcze dodatkowe rzeczy są. E, i naprawdę można sobie dużo więcej zwierząt upolować. Na samej podstawowej broni nie upolujemy dużo zwierząt. E, w sumie już nawet nie pamiętam.
No i przy okazji jest licencja właśnie e, na tę resztę zwierząt. I naprawdę można pograć, postrzelać. I czy ja coś tam widziałem? Nie, nic nie widziałem. Na razie cisza. O, i już coś mamy. Kurwa, zapomniałem. Sarnę. Można by było upolować, tylko nie biegnijmy, tylko... Aż kuc... na kucaka zejdziemy, bo ona gdzieś tu blisko jest. Fajnie się trafiło, od razu trop, bo chciałem tak dla was nagrać taki materiał wstępowy mniej więcej. Oj, oj, oj. Dobra, widzimy się na moim serwerze. No i jestem z powrotem. Zmieniłem serwer, a raczej założyłem swój własny serwer. Jeśli na takim serwerze chcecie grać, e, ja będę tam czasem grał i tu mam jakiś trop. O, grzybek. Wezmę sobie go. Wziąłem? Wziąłem. E, ja taki właśnie serwer będę zakładał co jakiś czas. Myślę, że to teraz będą głównie praktycznie soboty, ale i w normalne dni. Myślę, że zrobimy powoli jakąś rozpiskę na weekendy przynajmniej, gdzie będę na przykład o danej godzinie grał w tą grę, gdzie będzie można do mnie dojść. E, ale jaka sprawa? Sprawa jest taka, że tu mam troszeczkę inny nick niż, a, niż e, normalnie mam. E, I tu jest mój nick. Ale gdzie mój nick? Sprawdzimy tak. Mój nick się przedstawia tak. E, Kolekpl. Czemuż tak? E, z tego powodu, że Glizdor kropka p l nie mogłem brać tutaj w tej grze. A jak zakładałem konto, to Glizdor jakoś nie pasowało mi. Wolałem Glizdor kropka p l. Dlatego założyłem Kolekpl, bo taki też e, mój nick jest drugi, można powiedzieć. A czemu Kolekpl? Bo tak mnie nazwali. E, tutaj znajomi, z którymi grałem w piłkę nie jeden, niejednokrotnie. E, no i taki mam nick, musicie mnie dodać do znajomych, czyli musicie znaleźć w liście znajomych e, e, dzika. No, moglibyśmy tam upolować go też w sumie. Nie jest daleko, on jest tam na polu bardziej. E, więc tam też się przejdziemy za chwilę. Wtedy tutaj fajną sarnę słyszałem. Szkoda, szkoda, że to jest zmiana, zmiana serwera. E, nie mam też wabików odpowiednich, e, więc tych podstawowych nie będę używał. Miałem jakiś tam dodatkowy po wykupieniu tej broni, tego paka większego. Ale nie wiem nawet jaki. Jeśli to w ogóle był wabik.
No i, no i jak mnie dodacie, to właśnie w takiej ustalonej godzinie, na przykład ja utworzę serwer. Polatam sobie przy okazji, po ja postrzelam, żeby troszeczkę powykonywać questów, bo questów mam od groma. Tym bardziej nie grałem teraz dwa tygodnie, praktycznie nie było czasu, w ogóle praca i wszystko, dlatego też nie było odcinków. Mogły być te odcinki, no ale to by mi nie dało, nie, nie miałem czasu, po prostu nie miałem czasu. Od rana, od ósmej jak w pracy byłem, to do wieczora praktycznie wróciłem, osiemnasta godzina, już mi się naprawdę kompletnie nic nie chciało, ledwo siadłem na kompa, coś pograłem sobie. E, już praktycznie nie było czasu, trzeba było zaraz iść spać, dwudziesta druga przynajmniej, czasem później. E, tutaj zaznaczyłem sobie kropkę, do którego miejsca miałem mniej więcej podążać. E, jak tutaj skręcę, tak jak teraz idę w tym kierunku, tutaj naj-, podejdę pod pola. No i może tak podejdziemy troszeczkę pod te pola. Może jakiś, jakaś sarna się trafi. W ostatnim patchu w tej grze dodali renifery. Polowaliśmy tutaj z wichem i tu jest ten punkt. O, i tu może coś być, szczerze. Spróbujemy nawet, nie wiem na co to działa, czy na wy-, inne te zwierzęta, na sarnę, czy coś też trochę podziała. Dobra, pod tabulatorem mamy ten G P S-ik. Dobra, ja coś próbuję znaleźć i wi-, widzimy się niedługo. Jesteśmy z powrotem, powiem wam, znalazłem trop, e, i niestety spłoszyłem tą zwierzynę, tą sarnę właśnie spłoszyłem, ale słyszeliśmy jeleń szlachetny i mógłbym go upolować. Tylko gdzie on się znajduje? Gdzieś tutaj. I ja już bym tutaj zszedł troszeczkę niżej. No i podejdziemy, ja trochę go spróbuję wypatrzyć na strzała i wtedy wrócimy do was, więc za chwilę się widzimy. Dobra, słuchajcie, ja już to widzę, zwierzynę jest przede mną centralnie. Tak jak widzicie teraz między tymi drzewami. Jest, oho, ho, panowie, tu jest i panie, tu jest więcej zwierzyny nawet. Weźmiemy, wyjmiemy sobie lornetkę, którą pod tym klawiszem miałem. I to są samice. Nie podoba mi się to, że to samice. I to wszystkie samice. Trzy.
I zaraz się spłoszą pewnie jeszcze. Ja spróbuję się odsunąć, chociaż już mnie zobaczyła i już się spłoszy. Tak, e, już widziałem, że popatrzyła. No nic, trudno się mówi. E, to były samice. Nie chciałem polować na samice. Samice to jest... To nie, to nie jest to, co... Nie, to nie jest robota dla mnie. Nic nie dostaniemy punktów. Na samicę łatwo jest napolować. E, na samca jest trudniej zapolować. Dobra, próbujemy wstanąć i podążać dalej i widzimy się znowu za niedługo. Jestem już z powrotem. Słuchajcie, trafiłem na jelenia szlachetnego. Dlatego też podchodzę bardzo, bardzo powoli. Staram się. Już go nawet widzę. Chyba to jest to. Albo mi się tylko wydaje między tymi drzewami. Nie, tu mi się wydawało, że tam uszy widać. Przed chwilką dał ryk. I trzeba naprawdę się skupić w teren. Bardziej, że... I trzeba patrzeć pod nogi. Małe gałęzie, nawet na kucki jest słychać, jak łamią się patyki. I on gdzieś tutaj powinien być zaraz. Tam krzyżyk, gdzie miałem, tam, tam dostałem... Ominiemy ten patyk. E, tam dostałem ten właśnie komunikat jego ryku. On prawdopodobnie też idzie w tym kierunku, co ja się przesuwam. I ja go tutaj nie widzę. Jest chyba. A nie, to, to też coś innego. Tam cienie widać. Myślałem, że to jest właśnie to, ale jeszcze, jeszcze go nie widzę. Przydało, przydałoby się ustrzelić pierwszą zwierzynę dzisiaj. Mógłby nam jeszcze raz zaryczeć. Mniej więcej bym wiedział, w którym kierunku podąża, ale już mam jakiś trop. Niestety wstać nie możemy. To grozi spłoszenie zwierzyny. Dlatego to jest gra dla wytrwałych, można tak to nazwać. Jest szlachetny, wędrujący w tym kierunku.
Nawet bardziej w dół. Czasem trzeba się zatrzymywać, żeby wsłuchać się mniej więcej w otoczenie. I czasem słychać kroki. Mam kolejny ślad. Ślad, ślad, nie wiem. Może zaraz go znajdę. A może spłoszę. Tu jest patyk, trzeba uważać. Jest wędrujący. U, zmienił kierunek całkowicie. Przejdę tędy? Nie przejdę. Spróbujemy na ten wabik. One czasem, czasem odpowiadają nawet na ten wabik, powiem wam. I właśnie się z tym spotkałem, że on tam mi wcześniej zaryczał, jak, jak wcześniej dałem tym wabikiem. To jest kolejny ślad. I tam też jest kolejny ślad. Uuu, ale krąży. O, widzicie? Dał, dał głos. O kurde, idzie daleko. Gonimy go w takim razie. Bo on, e, on idzie i przystaje chwilę, ale dosłownie to jest chwila. I znowu idzie. I cały czas nam będzie uciekał. No i... Gdzie on jest? Chyba ciężko go będzie wypatrzeć. Zarośnięty. O, słyszycie takie trzaskanie gałęzi? Czasem jak też właśnie w takie gałęzie wchodzimy. I on gdzieś tu powinien być. Owszem, wy go możecie widzieć, ja mogę go nie zauważyć. Czasem tak jest, człowiek się skupi na jakimś punkcie. Widzę go. Tam jest. A nie, lis! O! To w takiej razie lisa upolujemy. Najwyżej. Coś jakby słyszałem takie. Ale to mogłoby... Czekaj, to jest lis. Uciekł. Możliwe, że właśnie z tą zwierzyną się spotkał. I mogły się nawzajem spłoszyć. Co by mi się nie podobało, bo kolejny raz stracę to trop.
Nawet chyba już straciłem. No już nie wiem, gdzie jest w ogóle. Dobra, jak znajdziemy coś konkretnego, to widzimy się. Powiem wam, że znalazłem w końcu tego oto okaza, samca. E, no to to jest od tamtego momentu, którego go goniłem właśnie. Podążamy już tutaj drogą za nim i zaraz go spróbujemy zestrzelić, aż doszedł nad wodę. Prawdopodobnie pić mu się chciało. E, idziemy z jego z tyłu, więc tutaj... Znaczy może nie tyle strzał, próbujemy, spróbujemy go podejść od lewej strony bardziej, żeby był jakoś w ciało najwyżej, mniej więcej strzał. I próbujemy podejść jeszcze bliżej dużo, żeby go celnie trafić. Po zestrzeleniu podejdziemy do niego, jeśli go zestrzelimy oczywiście, oby, oby się udało. Jesteśmy już w miarę, w miarę bardzo blisko. Eee, będziemy celować ze strzelby. No dokładnie nie pamiętam, ale taka. Jeszcze podejdziemy spokojnie. On tutaj nas nie zauważy, za drzewami w szczególności. O, ale teraz pięknie strzał mógłby być. Ach, się schował i wszedł znowu. On idzie wzdłuż wody. Trzeba jeszcze bardziej podejść. Zaraz strzelimy. O, teraz to nie trafiłem, na pewno. Dobra, spróbujemy, zobaczymy, czy dopadłem go, ale prawdopodobnie uciekł. Chociaż krew widać. Ale to nie krew. Spłoszony.
Chyba się nie udało. O. Spłoszony. Kurde, nie udało się, no. Aż to tak, tak to jest, jak się nie grało trochę. Mogłem jeszcze bardziej podejść jednak. Tutaj. Ciekawe, gdzie ucieka, tropu już tutaj nie widzę nigdzie. Ale może zaraz coś się znajdzie kolejnego, a jak nie, to posiedzimy sobie na tamtej baszcie. O, czyżby to ten trop? Tam jest trop. To jest sarna. Dobra, widzimy się znowu za niedługo. Jesteśmy z powrotem, jak widzicie, widzę lisa. Tylko spróbujemy go tak już z tej broni zestrzelić. I na długim odległości. Ale spróbujemy z tyłu. O kurde, może być ciężko. Nie miał szans, padło. Znaczy miał szansę, duże miał szansę uciec mi. Przebiegniemy się. W końcu pierwszą zwierzynę udało się dzisiaj upolować. Ciekawe ile kilogramów, jaka punktacja. Nawet powiem wam, co innego wypatrzyłem, bo tam dalej wypatrzyłem prawdopodobnie sarny lub jakieś e, inne zwierzynę, tylko to były samice, dwie chodzące. E, I tak spojrzałem w lewo i patrzę, jest, akurat już widzieliście to na nagraniu. Lis fajnie jeszcze tak szczękę otworzył. I oczywiście sprawdzamy. Dystans siedemdziesiąt jeden metrów, to ładnie. Wynik trzynaście, bo to wiadomo, malutkie. No i tutaj można zrobić zdjęcie. What the fuck? Co to pokazuje? Można zrobić zdjęcie, oczywiście, nie wiem, jakie się chce. Ja sobie zrobię takie i potwierdzę. Oczywiście jest to wysyłane od razu na stronę. I można dalej szukać zwierzyny, tylko już zwolnić, żeby nie biegać. W tej chwili tak wygląda moja droga. Oj, jeszcze raz, nie ten klawisz.
Całkiem naprawdę ładny obszar obeszłem. Tutaj obeszłem te pola, e, jaśniejsze to są pola. Miałem na tą basztę zejść, ale w końcu jednak powiedziałem, że nie. E, tutaj gdzieś zwierzyna chodzi, a nie da się przybliżyć, szkoda, bo by było bardzo fajnie. E, I tutaj jeszcze można zobaczyć inne mapki. Można oddalić właśnie. Tu jest zimowa, e, tereny bagniste. Nie, tutaj, o tu jest jeszcze gorzej, tereny z, teren, z terenami bagnistymi. Tutaj też bardzo, tu są dwie mapki w sumie. I tutaj kolejna. Coraz więcej, myślę, że... Znaczy nie, no z tą ilością mapek, które, jak, znaczy z tą aktywnością, jaką dodają mapki, to, to długo by im zajęło, żeby te wszystkie mapy były. Ale fajna by była taka cała zimowa, calutka. Albo nie wiem, tutaj o tą wyspę całą by zrobili. Fajnie by było. No dobra. Ja się żegnam na tyle w dzisiejszym materiale. Upolowaliśmy lisa. Spróbowaliśmy szlachetnej. Ten sarny szlachetnej. Niestety źle podeszłem do tego i spieprzyłem jednym słowem sprawę. Z tym serwerem tam ustalimy. Zobaczymy w ogóle, czy w komentarzach piszcie, kto gra w tą grę lub kto będzie grał. No i czy premium, czy nie, bo to też się dużo, dużo liczy, bo nie wiem, na jakich mapkach wtedy odpalać serwer. No i to tyle. Może w następnym odcinku znowu Wichu się pojawi. Piszcie mu w komentarzach, żeby wydał kolejny odcinek z The Hunter, to wtedy na pewno zagra, bo zaczął w... Skubany zaczął z Enkiem grać w tą grę M M O, coś jak Diablo, nie wiem jak ona tam, Pax coś tam. Pax X czy X, nie wiem, dobra, nieważne. Ja tutaj znalazłem kolejny trop, ale zobaczymy, czy będę podążał nim. E, to są prawdopodobnie te, te, te zwierzyny, które widziałem z, z, z... O, właśnie uciekły mi. O, za szybko szedłem. I to jest to. Dobra, ja się z wami żegnam, dziękuję za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, heja.